Profesjonalne testy szybkościowe na Twoim obozie za mniej niż 500 zł. Nowoczesne fotokomórki sportowe, raporty z wynikami dla wszystkich zawodników. I najważniejsze, Ty jako trener musisz tylko rozstawić sprzęt i wybrać zawodnika z listy, który wykonuje test. Resztę zrobi za Ciebie aplikacja. Jak to działa? Po pierwsze, przysyłasz do nas maila z listą zawodników oraz miejscem i planowanym terminem obozu. Po drugie, to my wprowadzamy listę zawodników do systemu. Ty nie musisz marnować na to swojego cennego czasu. Po trzecie, kurier dostarcza do Was sprzęt dzień przed planowanymi testami. Po czwarte, testujesz swoich zawodników cały dzień, bez limitu testów i wykonanych prób. Po piąte, przyciśnięciem jednego przycisku w aplikacji generujesz raporty PDF i wysyłasz je na maila, na komputer. Jeżeli przetestowałeś 10 zawodników, otrzymasz 10 raportów. Jeżeli przetestowałeś 50 zawodników, otrzymasz 50 raportów dla tych zawodników. Nie przejmuj się, dla Ciebie jako dla trenera zostanie wygenerowany osobny zbiorczy raport ze wszystkimi wynikami z wszystkich testów i z wszystkich prób Twoich zawodników. Po szóste, drukujesz raporty i wręczasz je swoim zawodnikom. Po siódme, kurier odbierze od Ciebie sprzęt dzień po zakończonych testach. Nie zapomnij też, kto płaci za obóz Twoich podopiecznych. Jeszcze podczas trwania obozu wyślij raporty w formacie PDF mailem do rodziców swoich zawodników. Gwarantuję Ci, że pojadą z Tobą na obóz za rok. Testowanie na profesjonalnym sprzęcie jeszcze nigdy nie było tak proste i dostępne dla wszystkich. Żeby być profesjonalistą, korzystaj z profesjonalnego sprzętu, a nie tak jak ja z okularów, które mają zrobić ze mnie inteligenta. Bądź sobą i testuj z DEYNA. Do zobaczenia u Ciebie na obozie.